Witajcie, ten poradnik mam zamiar nagrać dla spryciarze kropka p l. Dobrze, w tym poradniku chciałbym Wam pokazać, skąd pobrać najnowszą wersję Frapsa. Krok pierwszy, otwórzmy przeglądarkę internetową. W adresie wpiszmy filecrop kropka com. Link podam w opisie. Gdy przejdziemy na stronę, w wyszukiwarce wpiszmy Fraps i jego aktualną wersję. Trzy, aktualną wersję na dzień dzisiejszy jest trzy kropka pięć kropka dziewięć. Mamy tu różne opcje do wybrania. Ja wybiorę tą opcję. Tutaj mamy link. Skopiujmy go. Następnie wklejmy tu, no to po prostu weźmy ten link. W niektórych opc-, y, możliwościach może być, że link będzie tylko do naciśnięcia. I myślę, że każdy powinien sobie z Mediafire poradzić. Dziękuję za obejrzenie tego po-, A, dobra. Jeszcze jak już pobierzemy tego Frapsa, pokażę Wam go, jak ustawić. To jest taki bonusik dzisiaj. W General, jeśli chcę nagrywać pulpit, naciśnij Monitor Aero Desktop D W M. Ja nie będę tego oznaczał i zaznaczał, ponieważ nagrywam nim pulpit i mo-, mogło to by skutkować przerwaniem nagrywania. W F P S-ach tutaj ustawiamy, gdzie mają być klatki. Movies ustawiamy, yy, nie, tu gdzie mają być napisane klatki. Dobrze. Movies ustawiamy ilość klatek na sekundę. Maksymalnie jest sto dwadzieścia. Jeszcze, jeśli chcemy ustawić sto dwadzieścia klatek, wpiszmy w polu tutaj sto dwadzieścia i zatwierdźmy tam opcję. No i zatwierdźmy tam opcję, dobra. Tu wybieramy, czy chcemy nagrywać w stereo, dźwięki z systemu, czy w multichannel. Jeśli mamy mikrofon, możemy zaznaczyć opcję Record External Input. To będzie nagrywać nasz głos z mikrofonu. Screenshots, tu robimy screenshoty klawiszem F dziesięć lub klawiszem wybranym. Format screenshota. Hmm. Dobra. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, że w mowie to jest przycisk zaczęcia i kończenia nagrywania. Możemy go też na swój przestawić. Dobrze jest jeszcze zaznaczyć opcję Force Lossless R G B Capture. Um, nie, to sorry, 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 sorry. Opcję Lock Frame Rate with Recording. Wtedy nasze klatki będą zablokowane, nie będzie żadnych wahań w klatkach, film będzie, yy, nie będzie żadnych miał przeskoków. No to więc ko-, kończę yy, ten dzisiejszy poradnik. Zapraszam do subskrybowania, oceniania i komentowania. Cześć. Klawisz F dziesięć.